Cześć, w dzisiejszym odcinku Wam pokażę wszystkie kolby Henryka. Tutaj jest mały Heniusio. No i zaczynajmy, co tutaj mam. Najpierw jest taka witaminowa kolba. Oczywiście ją polecam. To jest Heniusio, malutki pompelusio, moja mala. Tylko Heniuś, ej, ale niedaleko, okej? Malutkie. I właśnie Wam pokażę. Tutaj jest jedna kolba warzywna. Ją też oczywiście polecam, to są ulubione kolebki Henka. Z tej samej firmy miałam miodową, ale mi się skończyła. I tutaj mam nieodpakowane jeszcze pudełko od warzywnej. I dzisiaj mam warzywną, miałam miodową i upolowałam to, co widziałam u wielu zagranicznych youtuberek, czyli oczywiście z tej samej firmy owocowa kolba dla chomika. Ja to Nutella. Nawet na polskich YouTubach widziałam tą kolbę. Jestem tak szczęśliwa, że mi się udało ją upolować. No, tutaj są dwie takie kolebki. Super, super. Dziś ją kupiłam. No, więc jestem mega szczęśliwa, a teraz się już żegnamy henkowym akcentem, więc pa!